W New Jersey z kolei odbył się bal Parady Pułaskiego. W tym roku wyjątkowo po pochodzie na Piątej Alei. Nasi rodacy bawili się do białego rana. Tradycyjnie nie zabrakło prezentacji mis i marszałków parady.
Po rocznej przerwie na Piątą Aleję powróciła nie tylko Parada Pułaskiego, ale także coroczny bal.
Ogromny zaszczyt założyć szarfę marszałka i przejść się przez Piątą Avenue, tak samo jak i dzisiaj prezentacja marszałków.
Z powodu pandemii bal, który zawsze odbywa się przed paradą, zorganizowano miesiąc później.
Jest bardzo duża potrzeba, żeby spotykać się na takich wy- wydarzeniach i szczególnie w środowisku Polonii, osób, które są przywiązane do Polski.
Nie ma zbyt wielu takich społeczności, które przybywając do Ameryki dalej dbają o swoje dziedzictwo.
Tradycją balu jest nie tylko prezentacja marszałków parady, ale także Miss Polonii z różnych stanów.
Zawsze od, od małej chciałam zostać Miss Polonią i dzisiaj tutaj jestem.
Bal i Parada Pułaskiego dedykowane były pamięci świętego Jana Pawła drugiego.
Zza oceanu nadeszła niestety także smutna wiadomość. Nie żyje Janusz Sporek, zasłużony działacz polonijny, obrońca pomnika katyńskiego, miał siedemdziesiąt trzy lata.
Wybitny dyrygent, nauczyciel i człowiek zakochany w Polsce. Za oceanem walczył o dobre imię ojczyzny. Był prezesem Komitetu Ochrony Pomnika Katyńskiego i Obiektów Historycznych oraz laureatem Nagrody Przeszłość Przyszłość imienia Janusza Kurtyki.
Był wielkim patriotą, Polakiem, który walczył i był niezmienny w swoich poglądach. On potrafił pociągnąć za sobą ludzi.
Wszędzie, gdzie się pojawił, zostawiał pewną nadzieję i ślad polskości. To był człowiek, który na każdym kroku podkreślał, jak ważna jest polska kultura.
Janusz Sporek zmarł w szpitalu w Nowym Jorku w wieku siedemdziesięciu trzech lat.